Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę Wam moją przeniesioną stajnię. Nagrywam w sumie ten film na szybko, ponieważ jestem chora, a chciałam mieć co wstawić. Jeszcze będę nagrywała te odcinki <clears throat> z zawodów, więc jakbym trochę mówiła przez nos, to przepraszam Was, ale jestem po prostu chora. No i dobra, jak wiadomo, stajnia była na biurku. Teraz stajnia jest na półkach i pod półkami na podłodze. No i może po kolei Wam pokażę co jak. Na najwyższej półce. I jeszcze od razu pokażę Wam trzy nowe konie. Mamy myjkę. Wiem, to tu nie powinno stać, ale nie miałam miejsca mniej więcej przy myjce, żeby to położyć. Ogólnie konie w boksach też się pozmieniały i nie wszystkie mają dopasowane imiona. Więc tak może powoli po prostu przesunę, pokażę. Tu też się nie zmieniły konie. Tutaj też stoją jak stały. Tu jest kucyk. Dobra, piętro niżej. Tu jest tablica ogłoszeniowa. I tak. Te konie tu stały. Ten został przeniesiony. One też tu, ta klacz też tu nie wstała, tylko tu. Te dwa konie były razem w boksie, ale teraz stoją osobno. I też jeszcze imiona są niedopasowane, bo to są imiona tych dwóch klaczy. A tu był Royal. No i dalej. Tu mamy konie szkółkowe. Też mają niezmienione imiona. Tutaj wszyscy stoją jak stali. Więc imiona pasują. Jak przejdziemy niżej, zobaczymy cztery konie, które nie mają boksów, bo muszę je dorobić. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda zrobić. No więc na razie tu stoją. Tutaj stoją kwartery, oczywiście imiona też nie są dopasowane. W ogóle tej klaczy trochę przemalowałam łatkę, bo mi się nie podobało. Nie podobała, przepraszam. Tu mamy zwierzątka hodowlane. I przechodząc znowu od lewej strony, mamy siodlarnię, w której jest jedna nowa rzecz, ponieważ jest tu taki stojak, gdzie są przyczepione derki. Nie mogę wyostrzyć. O. Tu mamy półeczkę i tu mamy jakieś śmieci. O Jezu, przepraszam Was bardzo za palec. Tu mamy ogłowia. Tuż obok mamy pokój i paszarnię.
Obok mamy padok, na którym jest, że tak powiem, moja ofiara, ponieważ ja tego źrebaka będę przemalowywała. On już ma starte te napisy, by nie było ich widać, bo uznałam, że będzie lepiej. I jak widać, on ma zrobione oczka. Tak tylko testowałam robienie oczek. I on stoi sobie na padoczku, na takiej ujeżdżalni dla początkujących. No i ten źrebak będzie przemalowany. I będzie on... Tak, z góry mówię, że nagrywam to po raz drugi, ponieważ tamta część została usunięta, druga część filmu. Nie wiem czemu, przez przypadek. No i tak, zauważyłam, że strasznie słaba jakość była, więc włączyłam sobie lampę. Jak nie skończyłam mówić, ten źrebak będzie przemalowany na źrebaczka Mustang, więc trochę się zmieni. I będę się uczyć przemalowywać, więc raczej nie będzie to wyglądało perfekcyjnie. No ale cóż, trzeba się nauczyć, nie? Znaczy jak ktoś chce oczywiście. Obok tego mamy przeszkody. Tu mamy drągi. Tu w końcu rozdzieliłam tą rodzinkę, bo oni stali, jak wiadomo, w jednym boksie i mi się strasznie to nie podobało, więc teraz stoją osobno. Obok mamy pierwszego nowego konia. Jest to ta śliczna klacz Mustang z Kolekty. Ostatnio ją sobie kupiłam, kupując przy okazji prezent dla jednej osoby. Ona nie ma boksu i ona była oswojona, więc stoi na takim padoczku. Tutaj można sobie otworzyć. Oby dwie te linki można wyjąć. Tutaj ma jakieś jedzenie, picie, lizawkę, marchewki, sianko. No i tutaj jest ujeżdżana w tym momencie. Obok przeniosłam tego pana. Tu jest kolejny nowy koń. To jest klacz holsztyńska ze Szlejchów. Ogólnie tu nie ma ściółki w tym boksie. I co do tej klaczy, to w sumie jakaś mega śliczna ona nie jest, ale uznałam, że jak będę się uczyć przemalowywać, to za nią się też zabiorę. I nie chcę mi wyostrzyć. No, nie wiem, czy u was też tak jest, ale ona strasznie mi się przewraca. W sensie, ja trochę jej odgięłam tą nogę, bo mi się strasznie przewracała i strasznie się chwiała i to mnie trochę irytowało. No ale teraz już jest chyba lepiej. No i obok mamy ogierka Który też nie miał boksu i też stał jako dziki, bo nie miałam co z nim zrobić, szczerze mówiąc. I co do nowych koni, to mam jeszcze nowego źrebaka takiego tu. To jest źrebie szwarcwaldzkie. Ja go wyjmę, pokażę. Właśnie tak wygląda. Co do niego? A to już go pokazywałam chyba. Tak, pokazywałam go, brawo ja po prostu. Miałam tylko dodać, że on nie ma imienia jeszcze. W sensie nie mogłam mu wymyślić, nie wiem czemu. I ten źrebak nie ma imienia. Też starałam mu się zrobić oczka. O, tu lepiej wygląda to oczko. Więc odłożę go od razu może do boksu. On nie ma imienia. Imienia nie ma ta klacz Mustang i ta klacz holsztyńska. Jeżeli chcecie, to możecie pisać imiona w komentarzach. Ja z chęcią poczytam komentarze. I powiem tak. Ostatnio jedna osoba mi pisała, że dalej jestem dzieckiem i tak dalej, nie? No ale w sumie co to za różnica? Jakoś specjalnie się tymi figurkami nie bawię, tylko robię dla nich akcesoria i tak dalej. I często daję kuzynce. Ale w sumie nie zwracam uwagi na różne hejty i tak dalej, no bo po co? Po co mam marnować na to czas i tak dalej. Więc chciałabym zaznaczyć, że ja po prostu zwracać uwagi na to jakoś specjalnie nie będę. Ewentualnie po prostu komentarze będą usuwane, no bo po co wypisywać takie rzeczy? Jeśli się nie zna człowieka i nie wie się, kim ten człowiek to naprawdę jest. No ale dobra, jakby były hałasy w tle, to dlatego, że moja koszatniczka hałasuje. Ale może wróćmy do tematu. I tak, jeśli chodzi o tą klaczkę, to jest drugi model, który dostałam w lepszym stanie i on jest tutaj. Bo ta klacz jest w stanie, no przyznam, że kiepskim. W sensie jest poobdzierana na kopytkach i tak dalej. Więc ja ją będę przemalowywała. W sumie mogę nagrać nawet film, jak się uczę przemalowywać, ale to jeszcze zobaczymy. No i w sumie to wszystko, co chciałam dzisiaj wam pokazać. Oczywiście jak chcecie, to piszcie imiona dla tych trzech koni, dla tego ogierka, tej klaczy i tej klaczy. Tylko od razu, jeśli chodzi o nią, to wymyśliłam, znaczy tak wstępnie, że ona będzie miała na imię Snowball, ale jeszcze nie jestem pewna.
No więc dobra, widzimy się w kolejnym odcinku i myślę, że to już będą te odcinki z zawodami. Aczkolwiek nie wiem, czy to na pewno będą te, czy jeszcze czegoś nie wrzucę. No to w sumie cześć.